Witam Was bardzo serdecznie. Ten odcinek jest swego rodzaju odpowiedzią na Wasz niedosyt z poprzedniego odcinka, więc znowu zakręcimy się wokół tematu motorsportu, który, jak już pewnie wiecie, zakazuje technologii lub samochodów, które stawały się w pewien sposób bezkonkurencyjne. Także dziś kolejny przegląd motorsportowych niesprawiedliwości. Zaczynamy. Zaczynamy od auta, które chyba najczęściej przewijało się w Waszych komentarzach, czyli od Mazdy siedem osiem siedem B, czyli samochodu sportowego Mazdy, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na zawsze zapisał się w kartę historii motorsportu, ponieważ jest to pierwszy w historii japoński samochód, który wygrał w wyścigu Le Mans i pierwszy oraz jedyny zarazem samochód z silnikiem Wankla, który ten wyścig wygrał. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym wielu producentów miało problemy z awaryjnością ich jednostek, ponieważ zostały one ograniczone pojemnością do trzech i pół litra, więc były to nowe konstrukcje, które nie zostały jeszcze przetestowane. Natomiast Mazda do swojej siedem osiem siedem B wrzuciła silnik oczywiście Wankla o pojemności dwóch i sześciu dziesiątych litra. Z tym, że teoretycznie pojemność silnika Wankla powinna być wyliczana jako podwojona zmiana objętości komory spalania, więc tak naprawdę silnik ten powinien być traktowany jako pięć i dwie dziesiąte litra. Tak czy inaczej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku silniki Wankla zostały zakazane w Le Mans. Natomiast czy to Mazda siedem osiem siedem B była tak szalenie szybka, czy może po prostu była bezawaryjna na tle konkurencji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i dlatego wygrała Le Mans? To tak poddaję pod wątpliwość i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Kolejny samochód, który wielu z Was proponowało w komentarzach, to Nissan Skyline R trzydzieści dwa G T R. Skyline, który z uwagi na swoje właściwości jezdne i dominację w wyścigach zyskał pseudonim Godzilla, który trwa z Nissanami G T R aż do dziś. Na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych seria wyścigowa grupy A była zdominowana przez Forda Sierra R S pięćset, natomiast gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Skyline R trzydzieści dwa zadebiutował w J T C C, czyli Japanese Touring Cars Championship, zaczęła się jego absolutna dominacja. Startując w dwudziestu dziewięciu wyścigach w sezonach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, Skyline R trzydzieści dwa wygrał dwadzieścia dziewięć wyścigów, czyli była to absolutna i kompletna deklasacja. Podobnie miała się sprawa w australijskich wyścigach samochodów turystycznych, więc by umożliwić producentom jakąkolwiek rywalizację, zostały tam zabronione zarówno turbosprężarki, jak i napędy na cztery koła, tym samym wykluczając Skyline R trzydzieści dwa z rywalizacji. Inne serie wyścigowe natomiast albo również zabroniły Skyline'ów R trzydzieści dwa, albo stworzyły nowe regulaminy, w których samochody te mogły mieć bardziej godną siebie konkurencję.
Zanim kolejne auto, to chwila dla partnera dzisiejszego odcinka, ale nie przewijajcie, bo chodzi o partnera, dzięki któremu tak naprawdę możecie zgarnąć trochę kasy. A w dobie inflacji i drożejącego absolutnie wszystkiego, parę stówek czy nawet parę tysięcy złotych myślę, że jak najbardziej może się przydać, a tyle właśnie możecie zgarnąć. O co chodzi? O to, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent wypłat z odszkodowań w Polsce jest zaniżonych, co oznacza, że ubezpieczyciele nie wypłacają całości kwot należnych z tytułu jakiejś szkody, która miała miejsce. I w tym momencie przychodzi firma HelpFind, która może Wam pomóc, tak jak pomogła mi i pomogła tysiącom innym osób odzyskać kasę. Jeżeli w przeciągu nawet trzech lat, trzech lat wstecz mieliście jakąś szkodę nie z Waszej winy, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dostaliście z jej tytułu za mało kasy. I żeby tą kasę odzyskać, wystarczy, że na stronie HelpFindu uzupełnicie krótki formularz na temat szkody, a specjalista z tej firmy odezwie się do Was i poinformuje o dalszych krokach. Nic to nie kosztuje, niczym nie ryzykujecie, a możecie tylko zyskać. Także link w opisie. A wracając do samochodów. Kolejne auto to auto, które w sumie nie zostało zbanowane z powodu bycia zbyt szybkim, a raczej z powodu nagięcia pewnych zasad serii, w której startowało. No a mówiąc wprost, oszustwa. Toyota Celica G T cztery S T dwieście pięć. Auto, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w sezonie W R C miało być na szczycie, pokonując Subaru, Mitsubishi i Forda. No ale Juha Kankkunen startujący Celiką przegrywał z Subaru i Colinem McRae. Celiki wydawały się ociężałe. Dopiero pod koniec sezonu Toyoty zaczęły przeganiać konkurencję i wręcz nadawać tempo całej stawce. I coś tutaj nie grało. Nie grało też podczas rajdu Katalonii, kiedy to Kankkunen wypadł z trasy z podejrzanie wysoką prędkością. Jego auto więc zostało poddane inspekcji. I co się okazało? Okazało się, że Celica posiadała zgodną z regulaminem trzydziestoczteromilimetrową zwężkę do lotu, ale zwężka ta pod wpływem ciśnienia na sprężynce przesuwała się o pięć milimetrów, przez co przepływ powietrza nie był już ograniczony. To przekładało się na około dwadzieścia pięć procent więcej powietrza w komorze spalania i mocy na poziomie trzystu trzydziestu do trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych, podczas gdy regulaminowe było trzysta. Jak możecie się domyślić, Toyota została zdyskwalifikowana przez F I A, natomiast jako dobra, powiedzmy dobra strona, przewodniczący F I A przyznał, że to ominięcie zasad przez Toyotę było najbardziej pomysłowym rozwiązaniem, jakie widział w motorsporcie w swojej trzydziestoletniej karierze. Consulier G T P. Jeśli ta nazwa Wam nic nie mówi, to nic dziwnego, bo jest to samochód wyścigowy, amerykański samochód wyścigowy, który jest uznawany za jeden z najlepszych i równocześnie zapomnianych. Zaprojektowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, ważący zaledwie dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem kilogramów i napędzany turbodoładowanym silnikiem z Chryslera dwa dwa, Consulier miał karoserię i konstrukcję wykonane z włókna węglowego, kewlaru i włókna szklanego.
Stając się tym samym pierwszym w historii samochodem produkcyjnym, który w swojej konstrukcji nie posiadał ani jednego metalowego elementu. Natomiast oprócz tego, że był to samochód drogowy, to startował w amerykańskiej serii wyścigowej I M S A i zdominował tam wszystkich, włącznie z fabrycznymi zespołami Porsche. I ta dominacja trwała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym regulaminowo konsuliery zostały dociążone o sto trzydzieści kilogramów, natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zostały zabronione. A teraz parę słów na temat najbardziej nowożytnego samochodu, a może bardziej bolidu w tym filmie. Mercedes W jedenaście, czyli bolid Formuły jeden zaprojektowany na sezon dwa tysiące dwudziesty, za kierownicą którego Lewis Hamilton wywalczył siódmy w karierze tytuł mistrzowski, a Mercedes zdobył wtedy rekordowy siódmy rok z rzędu tytuł mistrza w klasyfikacji konstruktorów. Natomiast Mercedes W jedenaście posiadał coś, co rok później zostało zabronione, czyli system D A S. Dwuosiowy układ kierowniczy, który umożliwiał kierowcy zmienianie zbieżności kół przedniej osi. Działało to tak, że kierowca dojeżdżając do zakrętu i hamując niejako dopychał kierownicę, przez co robiła się rozbieżność kół przedniej osi, dzięki czemu auto miało lepszą przyczepność, natomiast wyjeżdżając na prostą przyciągał kierownicę, koła odzyskiwały równoległość, co skutkowało mniejszymi oporami toczenia i bardziej równomiernym zużywaniem się opon. W sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym system D A S został zabroniony, ale to w sumie i tak nie przeszkodziło Mercedesowi w zdobyciu kolejnego mistrzowskiego tytułu w klasyfikacji konstruktorów. Chaparral dwa E, czyli auto, które w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku niejako wyznaczyło kierunek rozwoju dla absolutnie wszystkich samochodów wyścigowych. Po pierwsze, auto posiadało innowacyjną, aktywną aerodynamikę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku aktywną aerodynamikę. Konkretniej mówiąc, ten gigantyczny spoiler był regulowany celem zmian w sile docisku. Oprócz tego chłodnice z przodu pojazdu zostały przeniesione do tylnej części, co wpłynęło pozytywnie na wydajność chłodzenia i rozkład masy. No ale jak to często bywa z innowacjami, jak tylko okazało się, że to działa, aktywna aerodynamika została zabroniona w serii Can-Am, w której to Chaparral startował. Nie wiem, czy oglądacie Złomnika, ale jakiś czas temu nagrał on film na temat Chevroleta Corvette C cztery, tytułując go Samochód, który wygląda jak milion dolarów, a jeździ jak pięćdziesiąt centów. Ale nie do końca wiem, czy się z tym zgodzić, mając na uwadze fakty i historię z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, kiedy to C cztery absolutnie zdominowała serię wyścigową S C C A w klasie Showroom Stock G T. C cztery przez trzy lata z rzędu wygrywały z absolutnie każdą konkurencją w tej serii wyścigowej.
C cztery charakteryzowały się naprawdę niezłą niezawodnością dzięki swoim small blockom V osiem. Do tego te auta były naprawdę lekkie, bo nadwozie było wykonane w znakomitej większości z kompozytów. A oprócz tego te auta miały naprawdę niezłą przyczepność w zakrętach, bo generowały w zakręcie nawet zero przecinek dziewięć G, co prawie czterdzieści lat wstecz robiło naprawdę ogromne wrażenie. Po trzech latach królowania postanowiono zabronić C cztery w tej klasie i stworzono osobną klasę wyścigową dla samych Corvette.
There's the plunge down the hill under the bridge into turn number seven, and there.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Formule jeden Williams był sfrustrowany brakiem konkurencyjności ich bolidów i niemożliwością zawalczenia o tytuł mistrzowski w klasyfikacji konstruktorów. I z tego też powodu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na tory F jeden wjechał Williams F W czternaście. Bolid uznawany za prawdopodobnie najbardziej rewolucyjny w całej historii tego legendarnego motorsportu. To były czasy, kiedy w Formule jeden pojawiły się absolutnie absurdalne i ogromne budżety i pan Adrian Newey postanowił pomóc jak tylko mógł. Stworzył bolid posiadający sekwencyjną skrzynię biegów, aktywne zawieszenie dostosowujące się do toru i prędkości, zaawansowaną kontrolę trakcji i przez krótki okres bolid posiadał również A B S. W rezultacie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Williams był zaledwie o krok od zdobycia mistrzowskiego tytułu w klasyfikacji konstruktorów, przegrywając tylko z McLarenem o zaledwie sześć punktów. Natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku z poprawionym bolidem F W czternaście zagwarantowali sobie po prostu miażdżącą przewagę ponad McLarenem sześćdziesięciu pięciu punktów. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim F I A było zaniepokojone rosnącymi budżetami zespołów F jeden. Same zespoły zresztą narzekały na to, jak drogie jest aktywne zawieszenie, więc po kolejnym tytule Williamsa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na kolejny sezon aktywne zawieszenia zostały zabronione. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że z tą drugą częścią tego zestawienia wyczerpaliśmy całkowicie temat samochodów w motorsporcie, które z jakiegoś powodu zostały zabronione. Chyba że macie jeszcze jakieś propozycje, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja Was jeszcze zapraszam w piątek wieczorem około godziny dziewiętnastej na kanał W W I T na luzie, gdzie będziemy robić transmisję live i widzimy się na live bądź w kolejnych odcinkach na tym kanale. Do zobaczenia.